A drugi jest konkretnie z, związany zresztą z novel food, e, czyli z nową żywnością. To są kwasy omega trzy, koncentrat kwasów omega trzy nowej generacji.
Mhm. Okej.
Mhm.
E, Słuchaj, bo co cię pchnęło w takim układzie, tak jakbym w skrócie mógł powiedzieć, oprócz rozwoju, czy, czy oprócz, te, a może inaczej. Jak patrzysz na osoby, bo jesteś dzisiaj tam inwestorem, to przychodzą do ciebie startupowcy, no i generalnie mówią, słuchaj, mam fajny pomysł, zainwestuj.
Mhm. Tak.
No i, yy, i teraz ja się tak zastanawiam w skrócie, jakie jest twoje zdanie na ten temat, po co w ogóle ludzie zakładają startupy? Co, bo mają jakiś fajny pomysł, czy wiesz, widzą amerykański, no oglądali się amerykańskich filmów i widzą mit o pełnej niezależności.